Uwaga, uwaga, alert cudownej sukienki na lato i nie tylko, myślę. I naprawdę jestem coraz bardziej pewna, że jestem mistrzynią wyszukiwania perełek z chińskich sklepów. Bo tam, żeby znaleźć coś, co naprawdę ma fajny materiał, to jest sztuka. Dun, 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 dun. Look at this. Tylko jest za duża, jest za duża, a z tego co pamiętam, to na pewno brałam najniższy rozmiar. Teraz mamy ogromny powrót koronek, prawda? Ogromny. Na przykład właśnie Dua Lipa w Londynie ostatnio miała wszystkie praktycznie stylizacje chyba z koronką. Swoją drogą, to jest w ogóle zabawny opór, ale to mnie nie dziwi, bo ja bardzo często tak mam. Czasem nawet wyprzedzam jakieś stylizacje, serio, przed gwiazdami Hollywood. Na przykład z Kim Kardashian tak było, pamiętam. Identyczną torebkę miałyśmy, którą ja nosiłam już kilka miesięcy wcześniej, zanim ją przyłapano przez paparazzi. I teraz się okazała sytuacja, że ktoś wrzucił właśnie z moich przyjaciół, którzy byli na tym koncercie, jak Dua Lipa wyglądała. I ja tego samego dnia byłam w winnicy na wycieczce i byłam ubrana właśnie cała w prześwitującą taką koronkę, też takie spodnie identyczne. Jeszcze miałam taką narzutę, też miałam taką właśnie bluzkę koronkową przezroczystą z takim stanikiem koronkowym. Wyglądałam identycznie praktycznie oczywiście, tego samego dnia co Dua Lipa, nie? Także jakby ktoś jeszcze zauważył, że jestem trochę z urody do niej podobna, to nie jest moje zdanie, tak mi ktoś kiedyś powiedział, to może coś w tym jest, słuchajcie, że jakaś energia między nami działa. Natomiast wracając do tej sukienki, no nie wiem, najgorsze jest to, ona powinna być w ten sposób, prawda? Najgorsze jest to, że tutaj jest zamek, do samego tyłka tu jest zamek. Więc do tego wskakuje również nowość, idealnie do tego pasująca. Teraz mam kitka, to nie bardzo. Problem tylko właśnie jest strasznie taki, że oni mają zniekształcone, zepsute te kapelusze, bo on powinien, miał tutaj być z bardzo sztywnym, prostym rondlem, nie właśnie tego rodzaju, bo takie mi się nie podobają. Chciałam ten taki totalnie sztywny na prosto, dlatego tutaj on też miał mieć, to miało być na prosto, wiecie o co chodzi, tego rodzaju, nie taki ten. Jakie są na to sposoby? Czy da się? No ale generalnie miało to być właśnie tutaj w takim stylu. I do tego jeszcze taką do kompletu klasyczną, ale nie do końca klasyczną. Właśnie to mi się spodobało, że ona ma bardzo oryginalny wzór, bardziej na luzie, że też sama w sobie jest bardzo lekka, a czasem te właśnie takie wiklinowe torby są same w sobie już ciężkie. Więc jak do niej coś wsadzisz, to potem łazić z tym gdzieś tam na jakichś wycieczkach na plaży to jest po prostu niewygodne, ciężkie, a ja mam chore ramiona, kręgosłup, w sensie cały układ, więc to uważam, że to jest zdecydowanie fajniejszy wybór. Więc tutaj miał być taki zestawik.
Tutaj można powiedzieć do nawet pełni stylizacji, albo jako dodatek do stylizacji, jak ktoś lubi tak bardziej siebie ozdabiać, to mam taką fajną chustę z koniem, koniczki. I tą chustą można zrobić mnóstwo rzeczy, prawda? Można sobie ją, tak jak teraz jest taka moda, prawda? Przepasać sobie tutaj na boczku i zawiązać, ale to zdecydowanie do jakichś jeansów na przykład, tak? Chociaż tutaj why not? Moda nie zna ograniczeń, prawda? Wiadomo, można sobie to tutaj zawiązać jakkolwiek, zwyczajnie, klasycznie, bądź w formie westernowej, <laughs> jak ja to nazywam, ale ja to tak naprawdę kupiłam chyba najbardziej z myślą o tym, żeby robić sobie to na włosy, po prostu ozdobę na włosy, do rozpuszczonych włosów, do właśnie warkoczyków i tak dalej w ten sposób na lato, żeby mieć jakieś nakrycie głowy, na przykład na plaży, to jest świetne rozwiązanie, żeby chronić głowę, tak, przed udarem.
Następnie się pracuje. Po wrzasku ekipa pokonała.
Się ogranicza. Weź Aleric. Teraz w nowym
Są ciasne i